Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie.
Dobrze, mam do was pierwsze takie pytanie, proszę posłuchać i zachęcam. Wszyscy, czy jeszcze jakieś dzieci? Mam dla was takie pytanie, posłuchajcie, posłuchajcie. Czy, uwaga, takie jest pytanie, czy zdarzyło się wam uczynić coś, czego nie musieliście, a jednak to zrobiliście? Coś, czego zrobiliście, ale dlatego, że no właśnie tak podpowiadało serce, tak z pragnienia, albo coś bezinteresownie, nie z musu. Mnie się ostatnio to zdarzyło, bo niedawno moja mama, która już jest starsza, ma już ponad 80 lat, niestety upadła. Prawdopodobnie spadła ze schodów, tak, z domu. No i niestety się troszkę połamała, trafiła do szpitala i w barku tutaj ma jakieś trzy takie złamania. Bark jeden, potem jakaś tam kość krzyżowa i coś jeszcze. Była w szpitalu i wróciła do domu i nie może chodzić, musi leżeć w łóżku. No i dzwoni do mnie tato i mówi, słuchaj, teraz musicie mamę odwiedzać. I umówiliśmy się tak, że ja będę odwiedzał 2 razy w tygodniu mamę, mój brat 2 razy w tygodniu i moja siostra też 2 razy w tygodniu, żeby codziennie ktoś mamę odwiedził.
No i mój dyżur przypadł w piątek, więc pojechałem do domu w piątek i tam właśnie mama się bardzo ucieszyła, porozmawialiśmy i tato też mówi, dobrze, że przyjeżdżacie tutaj, więc dobrze, że jesteś. No ale wczoraj była sobota i po południu miałem trochę czasu i tak sobie myślałem, co tu zrobić i powiedziałem sobie, tak pomyślałem, a pojadę do domu, odwiedzę mamę. No i kiedy pojechałem, to mama się bardzo zdziwiła, bo był i brat, i ja. I mówi, ale fajnie, że jesteście. I mój tato też mówi, słuchaj, no dobrze, że przyjechałeś. I ja miałem taką satysfakcję, taką radość. Nie musiałem przyjechać, a jednak przyjechałem i byłem zadowolony. Mieliście taką sytuację, że coś nie musieliście zrobić, a jednak to zrobiliście, co? Kto? Kto chce się podzielić? Proszę bardzo.
Ja raz posprzątałem dom, kiedy nie musiałem cały.
No proszę. Kto jeszcze coś zrobił takiego, co nie trzeba było, a jednak to zrobiliście? No? Antek? Komu się jeszcze coś zdarzyło tak zrobić? Tak bezinteresownie. Jakiś dobry uczynek, proszę.
Bo jeszcze kiedyś w tamtym roku posprzątałem całą kuchnię. Całą kuchnię bez powodu.
Posprzątałeś całą kuchnię, chociaż nie musiałeś. I co, mama zadowolona była? Zdziwiona? Kto jeszcze chce się podzielić? Zdarza nam się tak coś zrobić? Nie tylko z obowiązku, ale tak z własnej woli. Jeszcze, proszę.
Mama wywiesiła pranie i pojechała do pracy, no to ja ściągnąłem, wstawiłem kolejne i kolejne wywiesiłem.
No proszę, pięknie. Dlaczego ja o tym mówię? Słuchajcie, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj Pan Jezus mówi nam w Ewangelii o tym, że nasza doskonałość ma być większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów. Faryzeusze i uczeni w piśmie to byli tacy ludzie, że robili tylko to, co trzeba. Oni mieli prawo, znamy już pewne przykazania, nie? Na przykład 10 przykazań Bożych i wiemy, co powinniśmy robić, tak? I tacy byli faryzeusze, a Pan Jezus mówi, chciałbym, żeby moi uczniowie kochali mnie bardziej niż faryzeusze. I Pan Jezus mówi tak, słyszeliście, że przykazanie mówi nie zabijaj. Które to przykazanie mówi nie zabijaj? Które?
Szóste.
Nie. Które mówi nie zabijaj?
Siódme.
Nie.
Piąte. Piąte przykazanie mówi nie zabijaj. A Pan Jezus mówi, mówię wam nie tylko nie zabijaj, ale nawet nie gniewaj się na swego brata. Czyli Pan Jezus chce, żebyśmy jeszcze bardziej kochali ludzi, nie tylko nie zabijali, ale nawet się nie gniewali. Albo mówi, słyszeliście, że mówi przykazanie nie cudzołóż. Które to przykazanie mówi nie cudzołóż?
Szóste.
Szóste. A Pan Jezus mówi, a ja bym chciał, żebyście nawet nie patrzyli pożądliwie na siebie i żeby nasza doskonałość była większa. Albo mówi przykazanie nie przysięgaj fałszywie, czyli nie kłam, tak? Nie przysięgaj kłamliwie. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Więc Pan Jezus chce, żebyśmy Go kochali bardziej. Kochali Go nie tylko z obowiązku, nie tylko robili to, co trzeba, ale jeszcze więcej, jeszcze więcej. Słuchajcie, słyszałem, że dzisiaj zaczynacie co? Ferie. Dobrze, mam do was drugie pytanie. Tutaj niech staną te osoby, które gdyby nie musiały chodzić do szkoły, to by nie chodziły. Jakby nie trzeba było chodzić do szkoły, to bym wcale nie chodził. Tutaj. A po tej stronie niech staną osoby, które gdyby nie trzeba było chodzić do szkoły, to i tak by chodziły. Dobrze, zobaczymy. Proszę, gdzie stajecie? Proszę, są tacy, którzy gdyby nie musieli chodzić do szkoły, to by nie chodzili. A tutaj są tacy, którzy nie trzeba by chodzić do szkoły, oni by chodzili. Dobrze, to zapytam, a dlaczego byście chodzili do szkoły pomimo tego, że wcale nie trzeba tam chodzić?
Się w domu nudził.
Właśnie.
To samo. Bo można się więcej dowiedzieć o Jezusie na religii.
A ty dlaczego?
Bo można w szkole się pobawić z kolegami, a w domu na przykład nie, bo są daleko od...
Ty dlaczego byś chodził?
No bo właśnie... Ech, co ja miałam powiedzieć?
Ja dlatego, że w domu bym się no nie aż tak dobrze rozwijał.
O właśnie. Czyli słuchajcie co, warto nawet chodzić do szkoły nawet wtedy, kiedy wcale do tej szkoły nie musimy chodzić, nie? Wiadomo, że tutaj, dlaczego wyście nie chodzili do szkoły? Więcej czasu wolnego, nie? Co jeszcze? Można robić to, co się...
Bo będzie szkoła zamknięta.
Bo co?
Szkoła zamknięta.
Ale nie, byłaby otwarta, ale nie trzeba by było do niej chodzić. No więc właśnie, więcej by było czasu, nie? Można by więcej było co? Bawić się, nie? Siedzieć na komputerze. Nie trzeba by się było co? Uczyć, nie? Ale słuchajcie, okazuje się, że nawet wtedy, kiedy coś nie musimy chodzić do szkoły, warto do niej chodzić. Bo co? Bo się nie nudzimy, poznajemy innych, jesteśmy z kolegami, tak? I tutaj pięknie powiedziałeś, że można się czegoś Dowiedzieć, można się nauczyć, więc słuchajcie. Dzisiaj, bardzo dobrze, dzisiaj Pan Jezus dzisiaj nam chce powiedzieć, że On chce, abyśmy Go kochali nawet wtedy, kiedy robili więcej niż mówi przykazanie. Żebyśmy na przykład przychodzili do kościoła nie tylko dlatego, że tak mówi trzecie przykazanie, tak? Jak brzmi trzecie przykazanie? Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Ciekawe, ile tu by było osób w kościele, gdyby nie było trzeciego przykazania, gdyby nie trzeba było chodzić do kościoła. Właśnie, więc Pan Jezus chce, żebyśmy przychodzili do Niego nie dlatego tylko z obowiązku, nie dlatego, że musimy, ale dlatego, że chcemy tu przychodzić dla Niego, że widzimy wartość. Właśnie tak jak warto chodzić do szkoły, pomimo tego, że wcale nie trzeba by do niej chodzić, bo tu jest jakaś wartość, coś możemy zdobyć, coś zyskać. Podobnie jest z Panem Bogiem, słuchajcie. Pan Bóg nam daje coś więcej, więc chce, żebyśmy nie tylko chodzili do kościoła wtedy, kiedy musimy, ale dla Niego samego, że warto, że widzimy w tym wartość. Rozpoczyna się w środę Wielki Post i uwaga, w Wielkim Poście będą też, oprócz mszy świętej, będą dwa nabożeństwa. Jakie to nabożeństwa? Pierwsza w piątki nabożeństwo Drogi Krzyżowej. I w niedzielę będzie nabożeństwo Gorzkich Żali. Więc uwaga, zachęcam dzieci do tego, żeby w piątek, pomimo tego, że nie musicie, przychodzić na nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Ciekawe, ile z was będzie. Wcale nie musimy, ale możemy, chcemy, bo w Drodze Krzyżowej rozważamy, jak Pan Jezus bardzo nas umiłował. Właśnie o to dzisiaj Pan Jezus prosi w Ewangelii. Słyszeliście, że powiedziano nie zabijaj, a ja wam powiadam, róbcie więcej nawet. Nie tylko to, co trzeba. Zróbcie coś więcej. Nawet się nie gniewajcie. Pan Jezus chce, żebyśmy tu przychodzili do Niego z miłości, dlatego że my doceniamy to, co On dla nas robi. Więc to jest wtedy. Pan Jezus tak naprawdę chce, żebyśmy Go kochali. To tak jak mama. Musi kochać, ale kocha, bo właśnie to wypływa z jej serca. Wcale nie musi wstawać w nocy do dzieci, ale wstaje, no bo właśnie chce, bo kocha. Więc Pan Jezus też chce, żebyśmy Go kochali. I o tym chce nam dzisiaj powiedzieć w Ewangelii. Dobrze, no więc gratuluję tym, którzy chodziliby do szkoły, pomimo tego, że do szkoły wcale nie trzeba chodzić, bo warto chodzić do szkoły, warto robić więcej niż trzeba. Warto również Pana Boga Czcić nie tylko z obowiązku, ale z pragnienia, z wartości, z tego, że warto Go kochać, bo więcej otrzymujemy wtedy od Niego. Amen. Powstańmy, drodzy, usiądźcie.